Dzisiejszym gościem jest Adam Nikodem. Adam prowadzi stronę na Facebooku Polak w Albanii. Witam Cię, Adamie.
Dzień dobry.
Powiedz na początku, gdzie pracujesz i czym się zajmujesz?
W tym momencie pracuję już w Polsce, w dużej firmie. No i właściwie nie zajmuję się w żaden sposób zawodowo Albanią, natomiast to, co znalazłaś na Facebooku, to było pewnego rodzaju podsumowanie mojego pobytu, rocznego pobytu w Albanii, podczas którego miałem okazję zajmować się szeroko pojętym wolontariatem, chociaż nie tylko. Jednak głównym moim zajęciem była praca wolontariusza.
A czym się tam zajmowałeś?
Głównie pracowałem z dziećmi, przede wszystkim zarówno w szkołach wiejskich prowadziliśmy zajęcia. Właściwie mieliśmy pełną dowolność, jeśli chodzi o program zajęć. Staraliśmy się w pewien sposób pokazać dzieciakom świat, nauczyć ich czegoś może z naszej perspektywy. Również mieliśmy takie parę razy w tygodniu chodziliśmy do takiej świetlicy, którą zarządzała placówka administracyjna w Tiranie i tam zajmowaliśmy się dziećmi cygańskimi.
A jakie te dzieci były?
Bardzo, bardzo pozytywnie nastawione do nas, cieszące się z każdego spotkania, z każdego poświęconego im czasu. Jeśli chodzi o pracę w szkołach, no to było praca o nieco innym charakterze, ponieważ w szkole te dzieciaki były po prostu z małych miejscowości niedaleko Tirany. One, można powiedzieć, nie pochodziły z żadnych dysfunkcyjnych rodzin. Natomiast jeśli chodzi o te dzieciaki w tej świetlicy w Tiranie, no to były raczej dzieci zbierane z ulic. W pewien sposób, można tak powiedzieć, nie uczęszczające do żadnej szkoły, pochodzące głównie z dzielnic cygańskich, również i z gett, tak zwane, bo tam można nazwać, myślę, spokojnie można powiedzieć, można mówić o getcie, o swego rodzaju slumsach w Tiranie, o których no, niewiele osób wie, niewiele osób to widziało, natomiast no, <laughs> ja miałem przyjemność kiedyś być w Indiach i widzieć slumsy w Indiach, no to mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o standard, no to myślę, że tam, gdzie mieszkają niektórzy Cyganie w Tiranie, to jeśli chodzi o standardy życia, to myślę, że poziom jest podobny, jak nie gorszy.
Dzieci ulicy to były. A powiedz, co tobie się spodobało w Albanii?
Myślę, że swego rodzaju egzotyka, połączenie Orientu z Okcydentem. Był to taki kraj dosyć przez dłuższy czas zamknięty, którego pewne zwyczaje, zarówno tradycyjne, ludowe, jak i te nowsze, czyli przesiąkanie tymi kulturami, przede wszystkim kulturą włoską, ale nie tylko. Myślę, że jest to bardzo interesujący region i warto zobaczyć to na własne oczy. No i też wyjechałem do Albanii też dlatego, że chciałem zrobić coś dobrego. No, oczywiście to nie było tak, że ja absolutnie się nie chcę porównywać do jakichś misjonarzy z krajów afrykańskich, bo to nie wyglądało tak. Ja również się bardzo dobrze tam bawiłem i również dużo na tym ja sam zyskałem. Ale jednocześnie mogłem zrobić coś dobrego i to sprawiało mi jakąś tam pewnego rodzaju satysfakcję.
A powiedz, jacy są Albańczycy?
Specyficzni, chociaż uważam,
A czemu mówisz, że są specyficzni?
myślę, że no dla nas, dla Polaków wiele rzeczy, które mają miejsce w Albanii, mogłyby się wydawać nie do zaakceptowania. Oczywiście no to nie chcę tutaj
Na przykład jakie? Nie do zaakceptowania?
kwestie, przede wszystkim kwestie organizacyjne, to znaczy przykładem może być nasza pralka, której nie mieliśmy chyba 2 miesiące i naprawienie jej było nie lada wyzwaniem. To znaczy fachowiec nie przychodził, później przychodził, coś tam próbował naprawić, wychodził. Trudno się niekiedy z Albańczykami, trudno wyegzekwować pewne rzeczy. No, teoretycznie Tirana jest europejskim miastem. Taki inny przykład, no ja słyszałem, no warunki życia też są inne, no, i myślę, że to wynika z pewnego rodzaju chaosu, z takiego stylu życia, południowego stylu życia. Tak, oni na to mówią awasz, awasz, to, czyli powoli, powoli. O, im się nie śpieszy po prostu w życiu i to jest, ja nie tak dawno widziałem jakiś wpis z mojego rodzinnego miasta, gdzieś tam na Facebooku, ktoś się żalił, że nie ma dostępu do ciepłej wody przez 1 czy 2 dni. No, ja byłem, szczerze mówiąc, trochę zdziwiony, że to stanowi dla ludzi taki wielki problem, bo jednak no, ja pamiętam, jak myśmy przez chyba ponad tydzień nie mieliśmy w ogóle wody i trzeba było schodzić po takie 5-litrowe baniaki do supermarketu.
<laughs>
No i tak naprawdę to było w Tiranie. No wtedy akurat nie mieszkałem w centrum Tirany, ale to było normalne osiedle, nowe budownictwo, rodziny z dziećmi. To nie była jakaś tam dzielnica zapomniana przez Boga. To był normalna dzielnica.
Takie osiedle mieszkaniowe z nowego budownictwa i przez, mówię, przez około, myślę, 10 dni nie mieliśmy dostępu w ogóle do wody, więc <laughs> no takie problemy powiedzmy życiowe były, ale to też traktuję jako ciekawe doświadczenie i myślę, że przeżyłem trzęsienie ziemi. Także myślę, że wiele rzeczy takich.
I co czułeś? Co czułeś, jak te trzęsienie ziemi było?
<laughs> Ja się dopiero zorientowałem, to trwało kilkadziesiąt sekund i ja się zorientowałem, można powiedzieć, po chyba kilkunastu, kiedy tam moi współlokatorzy też, którzy tam brali udział w tym projekcie, po prostu krzyknęli, że jest po prostu trzęsienie ziemi. No i ja faktycznie zauważyłem, że wszystko wokół mnie
A to takie mocne nie było te trzęsienie ziemi.
względnie mocne, bo to było około chyba 5,5 w skali Richtera.
No ale mówisz, że poczułeś po kilku dopiero tam sekundach.
Tak, bo ja po prostu leżałem na łóżku i coś tam się zaczęło trząść, no ale nie zwróciłem, jakby dla mnie to było coś takie abstrakcyjne pojęcie, jakby zapomniałem, że w ogóle taka możliwość jest. No. To było rok przed tym wielkim trzęsieniem ziemi w Albanii, które spowodowało dosyć duże faktycznie szkody i nawet ofiary śmiertelne. Wtedy ofiar śmiertelnych nie było, byli tam tylko jacyś ranni. No inna sprawa, że ja też byłem na 8. piętrze, więc też to jakby teoretycznie wysoko, ale to zatrzęsienie się nie jest aż takie odczuwalne jak nieco niżej. No było to ciekawe <laughs> doświadczenie.
A powiedz, jak taka codzienność wygląda zwykłego Albańczyka?
Przede wszystkim kawa. Bez kawy tam się nic nie załatwi. To znaczy no najpierw trzeba iść na kawę. I przy czym ja już wcześniej trochę mieszkałem w innych krajach, w innych bałkańskich krajach, więc troszeczkę się tego nauczyłem, ale w Albanii, można powiedzieć, opanowałem to do perfekcji, czyli picie takiego, no ja może pokażę takiego małego espresso przez godzinę, półtorej, bo o ile w Polsce pijemy kawę, wypijamy ją w 10 minut i wracamy do pracy, w Albanii wygląda to zupełnie inaczej. Jest to rozmowa, a jeżeli ktoś jest sam, to po prostu wyciągnięcie telefonu, gazety, czegokolwiek ale no, tak jak mówię, jeżeli idzie się do pracy i spotyka się ze swoimi ludźmi, no to najpierw zaczyna się po prostu dzień od kawy i nie jest to, no część ludzi nawet od takiego kieliszka raki, czyli takiego destylatu
A powiedz, Adam, czy ta kawa jest lepsza od polskiej?
winogronowego.
Czym się różni ta kawa?
Jest lepsza, no jest lepsza, no jest po prostu mocniejsza, jest bardziej aromatyczna, oni sprowadzają to zazwyczaj z Włoch, piją te kawy takie jak Włosi, więc można powiedzieć, że w Albanii za śmieszne pieniądze, bo za równowartość euro, a niekiedy nawet mniej można wypić bardzo dobrą kawę.
A powiedz, jacy Albańczycy są do Polaków?
Szczerze to oczywiście ja mówię, ja mieszkałem tam rok, trochę jeździłem, starałem się rozmawiać z ludźmi też po albańsku, uczyłem się albańskiego i spotkałem wielu ludzi, którzy mieli jakąś wiedzę na temat Polaków. No, Albańczycy bardzo lubią piłkę nożną, więc oczywiście przede wszystkim
Lewandowski im się kojarzy z Polską.
tak, przede wszystkim tak, Boniek, pokolenie jeszcze tego 74, nawet niektórzy starsi pamiętają, ale wiedza o Polsce nie jest jakaś duża, ale od niektórych ludzi już tych rozmów było bardzo dużo, byli ciekawi, no i na pewno też raczej pozytywnie nastawieni do Polaków. Nie było w żadnym wypadku wrogości ani negatywnych stereotypów, raczej pozytywnie się wypowiadali na nasz temat.
A Adam, a Polacy jak się zachowują w Albanii?
Nie chcę tutaj generalizować, ja nie miałem jakiejś ogromnej styczności z Polakami, już zwłaszcza później, z polskimi turystami przez krótki okres współpracowałem z jednym biurem podróży i tam miałem przyjemność poznać polskich turystów. Myślę, że wbrew temu, co się mówi, inna sprawa, że to było takie biuro podróży naprawdę fajnie zorganizowane, ale nie było, ja nie miałem żadnych incydentów. No, miałem incydenty, ale powiedzmy, że poza tam dwoma to myślę, że zachowują się w porządku.
A możesz jeden incydent wymienić?
Jednym incydentem, no najgorszym, tym, który zapamiętałem, bo tam reszta to były jakieś drobnostki, o które nie ma sensu się tutaj nawet, których nie ma sensu tutaj nawet wymieniać, no ale po prostu miałem taką sytuację, że w tamtym biurze był taki zwyczaj, że zbierane były pieniądze za wycieczkę na samym końcu, no jeden turysta mi po prostu nie zapłacił i powiedział, że zapłacił wcześniej, a wcześniej mówił, że nie ma pieniędzy, że tam rozmieni czy wymieni, no i później po prostu mi nie zapłacił, no a ja co mogłem zrobić? No przecież nie nagrywałem zbierania pieniędzy, więc no nie było możliwości wyegzekwowania od tego człowieka należności.
A powiedz, czy Albańczycy są gościnni?
Są gościnni, natomiast Albańczycy raczej, choć też nie wszyscy, ale raczej wolą spotykać się na zewnątrz, to znaczy tam w mniejszym stopniu zaprasza się do domów, raczej spotyka się w jakichś barach, restauracjach czy kawiarniach, ale też mi się oczywiście zdarzyło. Na pewno są gościnni. Bardzo często zdarzało mi się nie płacić rachunku, bo ktoś mnie ugościł. Moi przyjaciele to Albańczycy to wręcz nalegali, żebym nie płacił, mimo że było głupio, no <laughs> oczywiście tam odwdzięczałem się, ale myślę, że tak, myślę, że są bardzo gościnni, bardzo rozmowni, są bardzo interesującymi rozmówcami.
A powiedz, Adam, jak wygląda w Albanii turystyka?
Myślę, że jest bardzo wiele do zrobienia, zarówno pod względem takiej nowoczesnej bazy, choć tutaj też no, niekiedy jest niestety tak, że ta nowoczesna baza nieco niszczy te elementy takiej swojskości. No i na pewno jest bardzo wiele do zrobienia w kwestii legalności tych wszystkich biznesów. Niestety albańskie prawo nie jest przestrzegane, jest omijane za pomocą łapówek. Zdarza się, że ta odległość od linii brzegowej jest w ogóle nie, w przypadku jakichś apartamentowców czy hoteli jest w ogóle nieprzestrzegana. No i to powoduje, że niestety, ale bardzo wiele pięknych miejsc jest niszczonych przez właśnie ten turystyczny biznes. Oni odkryli, że mogą na tym robić pieniądze. Albania wciąż jest stosunkowo niedrogim krajem, porównując szczególnie do innych miejsc na Bałkanach. Ten rynek się rozwija i oczywiście to myślę, że to nie jest nic złego, że on się rozwija, bo ci ludzie chcą też żyć z tej turystyki, bo to na pewno jest dobry biznes, natomiast też wiele jest do zrobienia pod względem prawa i pod względem egzekwowania tego prawa, tak żeby po prostu ten kraj nie został zniszczony.
A powiedz, jaki tam jest klimat?
Bardzo przyjemny, tylko że mniej więcej od kwietnia do czerwca jest taka, no powiedzmy, może tak, marzec, czerwiec to są najlepsze miesiące, ponieważ nie ma takich strasznych upałów. Lipiec, sierpień, wrzesień, wiadomo, gorąco. I potem ta wczesna jesień jest przyjemna, no a zima jest chłodna, no ale nie jest zimna, to znaczy temperatura raczej nie schodzi poniżej zera. No ale problemem jest brak centralnego ogrzewania w niemal Prawie wszystkich budynkach. Mało kto ma centralne ogrzewanie, natomiast prawie każdy ma klimatyzację. No i mówiąc szczerze, to życie zimą może być tam dla osoby, która nie lubi chłodu w mieszkaniach, może być problematyczne, no bo takie farelki małe, które oni posiadają, albo nawet ogrzewanie klimatyzacją nie zawsze jest takie skuteczne i przez to, no ja pamiętam, że momentami zimą było trudno, to znaczy było strasznie zimno, trzeba było się okrywać tam trzema kocami, spać w swetrze, no ale zimy nie są mroźne, więc da się to przeżyć.
A noce jakie tam są latem?
Noce latem są ciepłe, jak nie gorące. Bardzo, jakby latem to jest tak, że raczej temperatura nie schodzi poniżej 20 stopni. A zazwyczaj jest jeszcze cieplej.
A powiedz, co polscy turyści zwiedzają najczęściej w Albanii?
No myślę, że większość polskich turystów mimo wszystko siedzi w kurortach i raczej nie przemieszcza się specjalnie po Albanii. Natomiast jest też w Albanii dużo takich miejsc, czy też biuro podróży oferuje jakieś wycieczki fakultatywne i Polacy też odwiedzają niekiedy stare miasta przepiękne jak Berat, jak Gjirokastra, odwiedzają czasami stolicę, ale nie jest to raczej turystyczne miasto, choć zaznaczam, że ja Tiranę bardzo lubię, choć trzeba się do niej przyzwyczaić. Odwiedzają Durrës, tam jest chociażby winiarnia, wytwórnia koniaków, więc na pewno jest tam również co oglądać. Durrës też bardzo, bardzo przyjemne miasto. No i też coraz bardziej popularna staje się północ Albanii, Góry Przeklęte, tam są przepiękne widoki, bardzo fajne góry, niegdyś jeszcze dzikie, jak byłem pierwszy raz w Albanii, to było 8 lat temu, to tam cywilizacja, można powiedzieć, dopiero docierała. Teraz już jest trochę inaczej, są już drogi, jest elektryczność, więc pod tym względem też Albania się rozwija.
A co byś polecił? Jakbym chciała jechać do Albanii, to co byś mi polecił?
To zależy, co lubisz, na co masz ochotę, bo Albania oferuje bardzo wiele, wiele rzeczy. Albania oferuje bardzo dobrą kuchnię, oferuje morze, oferuje góry, oferuje jeziora. Więc ja zawsze,
No góry, bo ja bardzo lubię góry.
no to północ Albanii zdecydowanie. Te rejony okolicy Tet, Walbony, musiałbym mieć teraz mapę, żeby pokazać, nie mam takiej możliwości. Północ Albanii zdecydowanie moim zdaniem ma najlepsze szlaki, najciekawsze, wciąż jeszcze dzikie, choć niestety coraz mniej przez masową turystykę.
A powiedz, a co polscy turyści jedzą w Albanii?
I w ogóle jak wygląda kuchnia albańska?
Polscy turyści w Albanii jedzą też trudno powiedzieć o tym, co. No myślę, że to też zależy. Mimo wszystko większość turystów w Albanii ma zapewnione wyżywienie w hotelach, więc niejako są zależni od tego, co serwuje im hotel. A co serwuje im hotel? Mówiąc szczerze, nie wiem, bo nie byłem. Jeśli chodzi o dania kuchni albańskiej, istnieją rozmaite fast foody, istnieją miejsca, w którym można zjeść mięso. Kuchnia albańska opiera się na mięsie. Są oczywiście sałatki, bardzo popularne są frytki, które robi się, no takie domowe frytki, nie robi się ich, bardzo rzadko można dostać mrożone frytki, raczej w restauracje serwują takie własne domowe frytki, o wiele zresztą smaczniejsze. No i kuchnia opiera się na mięsie, na grillowanym mięsie, również na pieczonych świniakach lub owcach, które są w całości na takim ruszcie przekładane, później się ścina jakiś tam kawałek i można sobie zjeść. Powiedzmy, oni wyporcjonowują to mięso i można je sobie zamówić. Że wszechobecne jest mięso, chociaż oczywiście przepyszne są również warzywa i przepyszne są owoce. Także absolutnie wszystkim polecałbym wizytę na jakimś bazarze i kupno arbuzy, melony to jest coś niesamowitego. No i również warzywa, które są, pomidory, no nieporównywalne do tych naszych.
A powiedz
To kwestia słońca.
Adam, jak tam wygląda w Albanii życie rodzinne?
No muszę powiedzieć, że życie rodzinne opiera się raczej na takim tradycyjnym modelu rodziny.
To czyli jakim?
No, raczej w rodzinie albańskiej to ojciec jest głową rodziny. Jest to o wiele bardziej patriarchalny system. Wbrew temu mówi się, że Polska jest oparta na patriarchacie. No, myślę, że w porównaniu do Albanii tak do końca nie jest. Kobiety raczej mają mniej do powiedzenia. Mężczyzna decyduje, obowiązki domowe też raczej spoczywają na kobietach i zdecydowanie jest to widoczne, chociażby i także jeszcze do niedawna, ale właściwie wciąż to pokutuje, może w tych modnych miejscach w centrum dużego miasta, bo właściwie to o Tiranie można mówić jako o naprawdę dużym mieście, to pojawiają się kobiety, natomiast w takich barach W mniejszych miejscowościach czy na obrzeżach Tirany można zaobserwować tylko i wyłącznie mężczyzn. Wciąż jeszcze pokutuje takie powiedzmy myślenie, że kobietom nie wypada chodzić do barów, nie wypada pić. No, kawy może jeszcze tak, ale już na przykład alkoholu nie.
A powiedz na koniec, jak wygląda tam polityka w Albanii? Jaki tam jest ustrój polityczny?
Ustrój demokratyczny, natomiast z wielkimi powiedzmy wadami. No niestety Albanię trawi korupcja i myślę, że największym osiągnięciem Polski, ja zawsze to powtarzam przez mniejsza już o politykę, nie chodzi teraz o diagnozę, natomiast naszym największym osiągnięciem jest to, że zminimalizowaliśmy korupcję. Ona oczywiście istnieje, funkcjonuje, ale nie jest zwyczajem, nie jest czymś powszechnie akceptowalnym. W Albanii jest zupełnie inaczej i ta korupcja niestety zjada kraj, bo moim zdaniem rozwój państwa, spowodowanie, że państwo stanie się krajem rozwiniętym, jest niemożliwe bez uporania się z masową korupcją. Właściwie dwie duże partie, oczywiście są tam też mniejsze, ale dwa znaczące ugrupowania, Partia Socjalistyczna i Partia Demokratyczna, jedna centrolewicowa, jedna centroprawicowa, natomiast mówiąc szczerze, ideologia tych partii ma niewielkie znaczenie, liczy się raczej obsada stanowisk i mając tą elitę polityczną, jaką ma obecnie Albania, no nie wróżę zbyt świetlanej przyszłości, bo niestety politycy myślą raczej o swojej korzyści, a nie o korzyści.
No to tak jak w każdym kraju, u nas też.
Tak, natomiast no, bardzo smutnym obrazkiem jest, gdy przechodzi się przez główną ulicę, przez dzielnicę ambasad w Tiranie. Jest taka jedna ulica, szczególnie w której znajdują się tylko i wyłącznie ambasady, przede wszystkim tych większych krajów. Polska jest też niedaleko, ale na innej ulicy, nieco z boku, natomiast tam jest ambasada Niemiec, ambasada Francji, ambasada Wielkiej Brytanii. No i trochę przygnębiającym widokiem jest, patrząc na to, jak codziennie tłumy ludzi, kolejki liczące dziesiątki, a zazwyczaj niestety setki osób stoją i czekają na pozwolenie o wizę, żeby tylko wyjechać, bo twierdzą, że w Albanii nie ma możliwości godnego życia.
A powiedz, jak tam jest z rynkiem pracy?
No to niestety właściwie część odpowiedzi zawiera się w tym, co powiedziałem przed chwilą, czyli niestety w tym, że nie ma zbyt dużo pracy z godną płacą. Raczej Albańczycy pracują albo fizycznie, albo ewentualnie w jakichś instytucjach samorządowych. Biznes raczej dominują firmy, małe przedsiębiorstwa albo jakieś takie małe gospodarstwa rolne. Natomiast no, niestety przy większych firmach, no to oczywiście można znaleźć pracę w jakiejś większej firmie, na przykład telekomunikacyjnej. Natomiast pieniądze, które płacą, są nieporównywalnie małe do stawek na przykład w Polsce, a no też traktowanie pracowników w tych firmach również czasami pozostawia wiele do życzenia. Także no,
A
rynek pracy, oczywiście ja nie ukrywam, że gdybym dostał ciekawą propozycję z Albanii, to wówczas to może nawet rozważyłbym pozostanie, ale nie szczególnie widziałem perspektywy do tego, bym mógł tam żyć na godnym poziomie.
powiedz, jak tam wygląda u nich przestępczość? Jest wysoka?
Przestępczość zorganizowana tam istnieje. Natomiast co trzeba powiedzieć na plus, bo trochę teraz dużo mówię takich gorzkich słów o Albanii, ale to naprawdę jest świetny kraj do odwiedzenia i naprawdę ja tam żyłem, byłem tam bardzo szczęśliwy. Nie widać takiej przestępczości. Oczywiście kieszonkowcy są, ale Albania jest krajem bardzo bezpiecznym.
A co chciałbyś, Adam, na koniec powiedzieć?
Mogę zachęcić do odwiedzenia Albanii, mogę zachęcić do turystyki, która pozwoli nieco też odwiedzić inne miejsca niż tylko plaża, bo Albania oferuje naprawdę wiele, wiele wspaniałych atrakcji i niezapomnianych wrażeń.
Adam, dziękuję Ci, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
To ja również dziękuję i pozdrawiam serdecznie.